Nazywam się Marta Lech-Maciejewska.
A ja jestem Kinga Zawodnik. Cześć!
A to jest program Gadżet Show, w którym co tydzień specjalnie dla Was będziemy wspólnie testowały gadżety przydatne, niesamowite, czasami zabawne, ale zawsze praktyczne.
A ja z wielką przyjemnością, kochana, przetestuję to, co dla mnie przygotowałaś. <laughs>
Oj, uwierz mi, że mam dla Ciebie kilka wspaniałych perełek.
No to im bardziej szalone, tym lepiej dla mnie. Chętnie przetestuję. Raz i dwa. Kręcę, kręcę, kręcę.
I jeszcze jedna rzecz. Przy testowaniu niektórych gadżetów pomoże mi mój mąż Janek, który jest niezłym gadżeciarzem. Dobrze.
Dobra, już wystarczy.
Myślę, że jest gotowe. To co? Zaczynamy?
Zaczynamy. A co? <laughs> Niech się dzieje.
Ależ mam ochotę na wodę gazowaną. Słuchajcie, w naszym domu tylko ja ją piję. O, i właśnie to jest ta magia, że podobno tylko ja lubię wodę gazowaną, a ona później znika w niewyjaśnionych okolicznościach. Dziś pokażę Wam gadżet, który pozwoli Wam uratować świat od tony plastiku, tworzyć wodę gazowaną wtedy, kiedy tylko macie na to ochotę i robić to w ułamku sekundy. Oto saturator. Czego potrzebujemy do uruchomienia naszego gadżetu? Potrzebujemy butli z gazem. Taką butlę znajdujemy w pierwszym zestawie, kiedy decydujemy się na zakup tego sprzętu. Teraz pokażę Wam, gdzie umiejscawiamy taką butelkę i jak tworzymy wodę gazowaną. Otwieram sobie tył urządzenia, wstawiam moją butelkę i teraz pewnym ruchem ręki ją zablokowuję. Zamykam. Zwróćcie uwagę, że to urządzenie też bardzo estetycznie wygląda. W zestawie mam też butelkę. Ja dzisiaj zrobię taką super zdrową wodę i dodam tylko plasterki cytryny. Na butelce oznaczono precyzyjnie minimum i maksimum, do którego powinna sięgać woda. Musimy się zmieścić idealnie pomiędzy tymi dwoma liniami. Udało mi się to zrobić. I teraz podłączam butelkę do gazu. To co? Lecimy. Możemy tu zrobić wodę lekko gazowaną, możemy tu zrobić bardziej gazowaną, albo taką, przy której bąbelki wychodzą uszami, nosem i czym tam jeszcze. Kilka chwil i moja woda gazowana jest już gotowa. Zobaczcie, jak pięknie na butelce osadziły się bąbelki. Aż mam niesamowitą, nieodpartą ochotę, żeby jej spróbować. Powiem Wam, naprawdę pyszna i bardzo gazowana. A biorąc pod uwagę, że woda kranowa jest 1000 razy tańsza od takiej butelkowanej gazowanej, no to wydaje mi się, że nie ma bardziej ekonomicznego i ekologicznego gadżetu.
No, Martuś, ciekawość aż mnie zżera. Co ty dla mnie teraz przygotowałaś? Wow. Mam w środku, słuchajcie, takie małe opakowanie i stertę styropianu. Uuu, widzę stojak do telefonu. Słuchajcie, ja tutaj nic bardzo takiego dziwnego nie widzę. A, mam kod QR na dole. Kod QR jest to takie specjalne oznaczenie na produkcie, które wystarczy zeskanować telefonem. Wchodzimy w aparat, robimy właśnie zdjęcie i łączy nas bezpośrednio już do aplikacji. Wtedy wystarczy ją ściągnąć, no i działać. I włączyć to. Dobra, klikam. I agree. No muszę kliknąć, że się zgadzam, bo nic... Poszło zdjęcie. Mam tu taki zielony kwadracik, który jest skierowany na moją twarz. Klikniemy. Widzicie wy to? To się obraca. A jakbym się przesunęła, mogę tu bardziej? Chodź, chodź. Chodź. Jest, idzie za mną. Widzę, że obraca się to nawet o 360 stopni. Szybko. Patrzcie, podąża za mną. Wiecie co? Jeszcze tak. A, śledzi to mnie, śledzi. Raz, dwa, trzy. I jakie to jest szybkie, wam powiem. To chodźcie, już rozkminiłam to, myślę, że na maksa. Urządzenie jest lekkie, stabilne, działa z systemem iOS oraz Android. Uważam, że każdy telefon się tutaj zmieści, ponieważ zobaczcie, myślę, że na moje oko to tu jest jakieś 10 cm. Także mi urządzenie się bardzo spodobało. Także kamerka do nagrywania, wszystko, nie no, rewelacja jak dla mnie.
Opłukałam wodą jabłko i winogrona, ale zastanawiam się, czy one są już gotowe do zjedzenia, czy są czyste. Jest ze mną Radek Król, który jest ekspertem do spraw żywienia.
Cześć Marto, witam cię serdecznie.
Cześć, witaj, dziękuję Ci serdecznie, że wpadłeś.
Zadałaś pierwsze pytanie, czy umyłaś, to na pewno opłukałaś z kurzu. Niestety ze względu na sposób produkcji owoców i warzyw, no mogą zawierać także różne takie substancje, które nie do końca dla naszego organizmu są korzystne. Czyli mamy środki ochrony roślin, środki przeciwko grzybom, pasożytom. No i tutaj mogę cię niestety troszeczkę zmartwić, bo na przykład nasza ukochana marchewka jest takim warzywem, które bardzo dobrze chłonie, a już na przykład ananas nie.
Czyli co, obrać?
No, możesz oczywiście obrać, natomiast no, stracisz to, co najcenniejsze jest w tych owocach i warzywach, że najlepsze jest pod skórką.
No właśnie, zawsze mi mama mówiła, że tu, no właśnie, w skórce, czy tuż pod skórką.
Dokładnie tak. Wiesz, że dla statystycznego Polaka największym źródłem witaminy C są ziemniaki. Teraz jeżeli mamy młode ziemniaki i będziemy je obierać, no to tutaj tą witaminę tracimy. W związku z tym powinniśmy jednak ją jeść ze skórką.
No i w kontekście czyszczenia tych warzyw i owoców mam super gadżet, który dzisiaj przetestujemy.
Myjka do warzyw i owoców, ale nie tylko, bo można nią też wyczyścić drobne rzeczy w domu, typu biżuteria chociażby. Ta myjka działa na zasadzie ozonowania. Jak wiadomo, ozon jest grzybobójczy, wirusobójczy.
Tak, aktywny tlen. Mamy aktywne cząsteczki tlenu, które uderzają w tego naszego pasożyta, rozbijają go i powodują jego neutralizację.
A drugi system, który jest wykorzystany w tym gadżecie, to są ultradźwięki. Włączam teraz ten sprzęt. W trybie automatycznym mamy warzywa surowe, warzywa lub owoce, do obróbki cieplnej, czyli przed gotowaniem, przeciwpasożytniczy program i co jest ważne, nie mamy tutaj żadnego kabla. To jest urządzenie bezprzewodowe. Włączam program, to co, surowe, prawda? Może cytrynę daj, winogrona, o, może jeszcze tutaj pomelo. Maszyna jest gotowa do startu. Instruuje mnie, że mam to wstawić do wody, więc tak zrobię i dopiero wtedy nacisnę start. Wciskamy start. No i widzimy rzeczywiście te bąbelki powietrza. Możemy pokazać jeszcze pasek postępu, który tutaj jest widoczny. O, czujesz zapach?
Czuję, czuję.
No właśnie, czuć zapach rzeczywiście powietrza jak po burzy, czyli mamy ozon. Nie używamy żadnych detergentów, żadnych szczotek, które uszkodziłyby nam ewentualnie skórkę czy tą zewnętrzną powłokę.
Dokładnie.
Skończyło się.
Skończyło.
No i mamy gotowe, słuchajcie. Do odważnych świat należy. Próbuję. Winogronko?
Z przyjemnością.
Zapraszam.
No pozostaje mi tylko powiedzieć na zdrowie.
Bardzo dobre. Radek, szczerze, uważasz, że funkcjonalny gadżet?
Każda metoda, która spowoduje to, że ludzie będą więcej jedli warzyw, to ja daję tutaj plus.
Bardzo intuicyjne menu. Tak naprawdę warzywa i owoce myją się same. Czyż to nie jest piękne?
No dobra, Martuś, to ja sprawdzam, jaki gadżet tym razem mi przysłałaś. Do domu. Czarne pudełeczko. Czarnego nie lubię. Co tu mam? Długopis, proszę bardzo. I jakąś mam, słuchajcie, płytkę. Tu są jakieś, no, angielskie napisy. Wiecie co, ja mam zawsze tutaj jakąś kartkę przy sobie, bo ja dużo rzeczy zapisuję. Piszemy ładnie, piszemy. Dobra, no długopis, ale co on może mi tutaj, słuchajcie, nie wiem. <gasps> Ej, zobaczcie! To się kręci. Widzicie to? <laughs> Dobra, słuchajcie. Czyli tak, to służy do tego, że nie wiem, chcę podjąć jakąś decyzję. Na przykład, czy zjeść to ciastko. Uwaga, kręcę! <laughs> Kręcę! Ale fajne. Pokazało no! Daj do zbliżenia. Serio! <laughs> I słusznie, bardzo dobrze. Ciasteczko idzie na bok. <laughs> O, pytanie. Czy w tym roku znajdę miłość swego życia?
Nie wypadło. Go ahead, czyli próbować, kontynuować, żeby się nie poddawać, czyli wysocy blondyni, 1,90 m wzrostu, jestem do wzięcia. <laughs> Ale zrobiłam reklamę. Jeszcze słuchajcie, <laughs> zapytam ten gadżet, czy zostanę milionerką? Ale wow! <laughs> Czyli oznacza, że nie będę. Poczekajcie, poszło. Słuchajcie, powiem wam tak, jak miałabym ocenić ten gadżet, to słuchajcie, w skali od 0 do 10 daję naprawdę mocne 9. To naprawdę bardzo fajny gadżet. No, Martuś.
W naszym domu, odkąd pojawiły się dzieci, tak naprawdę pralka mogłaby chodzić na okrągło. I tak jak sama pralka nie przeszkadza mi, bo jest wbudowana w łazience i naprawdę wygląda estetycznie, tak najbardziej znienawidzoną ozdobą wszystkich mieszkań jest suszarka na pranie. Niech Was nie zmyli ten klasyczny wygląd tej suszarki, bo jest naprawdę wyjątkowa i bardzo przydatna. Ale żeby Wam o niej trochę więcej opowiedzieć, muszę ją rozłożyć, a tutaj potrzebuję delikatnej pomocy. Janciuś!
Tak?
Chodź, pomożesz mi, co?
Oczywiście.
Rozłóż to jednym płynnym ruchem ręki.
Kochanie. Aha.
Tak, wiedziałam, że ty sobie poradzisz z tym lepiej niż ja.
Proszę bardzo.
Po prostu masz większy zakres rąk po prostu. Dziękuję, mi się wydaje, że już...
Do przytulania.
Tak?
Tak. O, moja kochana.
O. No teraz możesz już lecieć. Dzięki. Pewnie część z Was już zauważyła, że mamy tutaj przewód. No i właśnie, po co jest ten przewód? To jest suszarka, która się nagrzewa nawet do 40 stopni i pomaga nam wysuszyć pranie. Podobno skraca suszenie prania nawet do 4 godzin, ale jest jeden mankament tej suszarki. Zwróćcie uwagę na długość tego przewodu. No nie wiem, uważam, że powinien być zdecydowanie dłuższy, no bo ja wiem, że ogólnie takiej suszarki nie stawia się na środku, ale z drugiej strony, pomyślcie sobie, żeby wentylacja była lepsza.
Jak podłączysz?
A, pomyślałeś, podsłuchujesz mnie?
No, <laughs> oczywiście. Nieustannie.
Żeby wentylacja była lepsza, słuchajcie, no to taka suszarka właśnie wręcz powinna stać gdzieś bliżej środka pomieszczenia, niestety, niż w kącie. Boże, co za miłość. Czego chcesz?
Potem ci powiem.
Dobra. No więc słuchajcie, będziemy teraz testować. Zapaliła nam się czerwona diodka, to znaczy, że powoli będzie nam się nasza suszarka nagrzewała. Powiem Wam kilka tipów a propos suszenia prania na tej suszarce. Mamy na przykład taką piękną, gustowną koszulkę Janka.
Sam seks, słuchajcie, to nie wieszamy jej tak klasycznie, jeżeli chcemy, żeby szybko wyschła, tylko rozkładamy na całej długości. Ale ja tutaj mam sporo tego prania, więc rozwieszę je klasycznie. Powoli robi się przyjemnie ciepłe, a ja sprawdzę, jaką ma temperaturę, bo ja tutaj, moi drodzy, jestem przygotowana. O, już robi się coraz cieplejsza. Już jest 36,2. Rzeczywiście dosyć szybko temperatura wzrasta. Janciuś, chodź na chwilkę.
Tak.
Powiedz, czy ty wiesz, jakie moce przerobowe ma ta suszarka?
Ta suszarka ma 230 watów mocy, no i suszy pranie, tak jak wspomniałaś wcześniej, przez 4 godziny. To oznacza, że zużyje mniej więcej 1 kWh, a to koszt niecałych 70 groszy obecnie.
Brzmi super. I teraz, moi drodzy, wisienka na torcie. Czy mogę poprosić o ten futerał? Mamy taki futerał w zestawie. Po pierwsze, zwróćcie uwagę, że to trochę pełni taką funkcję maskującą suszarkę. Futerał wykonany z takiego solidnego materiału. Trochę porównałabym go do takiego materiału, z którego wykonuje się namioty.
Ortalionu.
Dodatkowo dziurki, które odprowadzają nam wilgoć do góry.
A dzięki temu, że wilgoć cyrkuluje pod tym pokrowcem, ubrania po wysuszeniu nie wymagają już prasowania.
Super sprawa.
Powiem, że jestem ciekawy jeszcze jednej rzeczy.
A ja się domyślam, czego jesteś ciekawy. Pewnie tego, jak sobie Kinga poradziła z gadżetami, które jej wysłałam.
No czego?
O, słuchajcie, teraz tak, przyjechało do mnie wielkie pudło, wielki gadżet dla wielkiej dziewczyny. <laughs> O matko! Dobra, to zaraz. Słuchajcie, zobaczcie, ile tutaj tego mam. Zawsze chciałam to zrobić. Uwaga! Ale czad! Dobra, poczekajcie, tak sobie wezmę, posprzątam później. I co my teraz tu mamy? Och, to poduszeczka. Oj, słuchajcie, tutaj ma takie kolce, kole jak róża. Bardzo muszę ostrożnie, bo to, słuchajcie, wszystko kole. I już wam przeczytam, do czego to służy. Zmniejszenia bólu pleców, biodra i bólów głowy. Zwiększenia krążenia krwi, rozluźnienia mięśni i poprawy jakości snu, zapewnienia poczucia głębokiego relaksu. Chociaż z tym relaksem to powiem wam, <laughs> że nie wiem, bo to naprawdę kole. Zobaczcie, przyłożę sobie tak i mam... Jezu, ale dziury mam w ręce, zobacz. Widzisz? Powiem wam, że zaszaleję. Kładę się tu. Zaraz wracam.
<laughs> Jestem gotowa! <laughs> Jezus Maria, dobra. <laughs> O matko! O! Poczekajcie, ja się tutaj... Ale to kłuje. O matko. No i teraz 5 minut. Słuchajcie, co ja czuję? <laughs> Na pewno mam większy dyskomfort na głowie. Czuję takie kłucie, ale jest to w miarę do wytrzymania. Pierwszy raz leżę na stole w życiu. <laughs> Tu jeśli chodzi o pośladki i kość ogonową też, słuchajcie, fajnie to tak relaksuje, masuje. Och, matko, matko, ojejuniu. Słuchajcie, czuję się, jakbym zderzyła się z kaktusem. O matko! <laughs> Ale ja... Uff. Co wam mogę powiedzieć? Do czego to mogę wam porównać? Wyobraźcie sobie, <laughs> że położyliście się na jeżu. No i trzeba tylko się do niej przyzwyczaić. No właśnie, przyzwyczaić się trzeba.
Świeże ogóreczki, papryczka, pomidorki. Ten piękny kosz, jakże zdrowy, będzie dla mnie pretekstem do pokazania Wam kolejnego gadżetu. Co takiego niezwykłego może być w desce do krojenia? Ano wiele rzeczy, słuchajcie. Pokażę Wam tylko kilka zastosowań tej deski. Oprócz tego, że robiąc sałatkę, krojąc pomidory chociażby, to będzie sałatka grecka, więc nie muszę dbać o jakąś minimalistyczną i małą kostkę. No i teraz tak, musiałabym teraz iść do śmietnika, po drodze połowę bym zgubiła. I tutaj z pomocą przychodzi mi ta oto deska bambusowa, ponieważ pod spodem, czego jeszcze nie widzicie, ale zaraz wam to pokażę, mamy trzy plastikowe pojemniki. Proszę bardzo, zademonstruję. Można je całkowicie wysunąć z tej deski. One są zamykane, więc słuchajcie, idealna sprawa. Ta szufladka ma pojemność prawie 1,5 litra, ale mamy też dwie mniejsze. To są takie prowadnice i to jest dosyć istotne. Prowadnice są po to, moi drodzy, że jak ja podniosę sobie tą deseczkę, to mi się nic nie wysuwa, nic mi nie ucieka i wracam do mojego krojenia. No i teraz tak, mamy sytuację, w której ja pokroję tego pomidora, zostają mi jakieś takie resztki, więc co robię? Proszę bardzo, odwrócę, pokażę. Uwaga, uwaga, uwaga. I tak zrobię z pozostałymi warzywami. Wiecie, z pomidorem to mamy tylko tą jedną niewielką część, która rzeczywiście jest odpadem, ale w przypadku papryki musimy ją obkroić. I oprócz tego, że mamy gniazdo z nasionkami, które jest tutaj, to jeszcze mamy te błonki białe.
Tutaj, o, jeszcze tak wykroję. O, i zobaczcie, nasionka mi się sypią. Otwieram moją szufladkę, ciach, wrzucam. Bardzo pojemne. Sama deska ma wymiary 41 cm na 26, więc jest dosyć pojemna. I teraz powiem Wam jeszcze o dwóch super rzeczach. Po pierwsze, podwyższa nam stanowisko pracy. Ale też słuchajcie, teraz zapanowała moda na robienie desek serów. I to jest super deska do takich rzeczy, proszę bardzo. Tu możemy zrobić wędlinki, a tu serki, różne rodzaje. Jak będą śmierdziały, to możemy, kochani, zamknąć. Trochę się zagadałam, a nie po to tutaj jestem, bo w sumie przecież miałam zrobić sobie pyszną sałatkę. Teraz uwaga, to idzie do śmieci. Tutaj mamy pokrojone warzywka, a tutaj te, których jeszcze nie wykorzystałam. Ciach. Mogłabym teraz sobie, słuchajcie, to zamknąć pokryweczką. Z drugiej strony pokrojone warzywka. Też zamykam trochę sera, sosu sałatkowego i danie gotowe. Wytrę ręcznikiem i voilà! Taka deska uważam, że powinna zostać akcesorium kuchni każdej perfekcyjnej gospodyni. Ja na pewno stanę się jej posiadaczką. Nieodłącznym elementem w większości spacerów z moimi dziećmi jest to, że później kończę w łazience z czyszczeniem butów. I jak samo mycie butów nie sprawia mi problemu, jak widać, są dosyć czyste, tak już suszenie tym problemem jest. Postawić na kaloryferze? Trochę ryzykowne, ponieważ zbyt wysoka temperatura potrafi odkształcać buty i powodować, że się rozkleją. I tu z pomocą przychodzi nam kolejny gadżet. Są to elektryczne osuszacze do obuwia. Wyglądają w ten sposób. To są takie dwie wkładki, które umieszczamy w bucie. Połączone ze sobą przewodem. Mamy tylko jeden włącznik i wtyczka. Mają też dodatkową funkcję. Funkcję ozonowania. Tu mam moje mokre buty. Co ważne, te osuszacze zostały tak zaprojektowane, żeby pasować do absolutnie każdego rozmiaru obuwia i każdego typu obuwia. Wsuwamy teraz osuszacze do butów głęboko. Proszę bardzo. I teraz muszę tylko wtyczkę wsunąć do gniazdka. I uwaga, uwaga. I to jest teraz ten moment, kiedy buty są ozonowane, czyli pozbywamy się 99,7% wszystkich grzybów, które mogłyby w takim bucie się znaleźć. Ozonowanie ma też na celu pozbycie się wszystkich nieprzyjemnych zapachów, które mogą kojarzyć się z butami. Sprzęt jest niezwykle energooszczędny, ponieważ w trakcie pracy pobiera tylko 10 watów, więc naprawdę nie musimy się o to zupełnie martwić. Wracając jeszcze do samego urządzenia, dziurki, przez które wydostaje się powietrze osuszające, Są nie tylko z góry, ale również od dołu, dzięki czemu wysusza nam się wkładka w bucie, ale też wierzchnia część buta. Jestem zachwycona tym gadżetem i z pewnością wyląduje w moim domu. Żadna sytuacja mnie już teraz nie zaskoczy. Wiecie, co najbardziej nie lubię, jak mi paznokcie haczą. W sensie, wiecie, tak boki gdzieś zahaczają i później swetry pozaciągane, rajstopy pozaciągane, oczko w rajstopie. Tragedia. A ja tu dostałam do przetestowania taką elektryczną obcinaczkę do paznokci. Wygląda trochę jak depilator. Jest na baterię. Działa na dwa paluszki. Zamykam. Ma jeden tryb działania. Jest dosyć cicha, posłuchajcie. Światełko i pod spodem zbiorniczek na paznokcie, co jest akurat super sprawą, no bo jak obcinamy w salonie, to wiadomo, że wydaje nam się, że zebrały się wszystkie, a tam później ten 1/10 gdzieś leży na dywanie. Trochę mnie korci, żeby to przetestować, a z drugiej strony się boję, ryzykuję sporo, bo naprawdę mam bardzo ładne paznokcie dzisiaj. I pomyślałam, że przetestuję ten gadżet na kimś, kto nie ma nic do stracenia. Janciuś, chodź tutaj. Chciałabym, żebyś pomógł mi przetestować jeden gadżet. Zobacz, takie coś fajne. Podoba ci się? Ale nie będziemy depilować nóg dzisiaj.
No.
Słuchaj, to jest obcinaczka do paznokci.
Mhm.
Dobra, słuchaj, spróbujmy, na którym palcu ci najmniej zależy.
No na najmniejszym. Tylko jakby bryzgnęło krwią, to odsuń.
No i dobra. Dobra, poczekaj.
A!
No weź nie, <laughs> nie stresuj mnie. Ja się napatrzyłam na panie w salonie i ja wiem, jak powinien wyglądać paznokieć.
Nie, daj to.
O, słyszę ten dźwięk.
O, panie. A zobacz, jak strugam.
Sypią się wióry.
Ale zobacz, ja bym chciał...
No.
Mam nadzieję, że to będzie widać w kamerze. Zobaczcie, jak ta dioda przysiada. Ja ją zaraz zgaszę. Wierzę w to, że ja jestem w stanie ją zgasić. O, patrz, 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 patrz. Prawie zatrzymałem.
Ale trochę dentysta?
Nie wyobrażam sobie, żeby tego używać do stóp.
Jezu.
No zobacz. I teraz zobacz, jaka jest sytuacja.
Nie jest zbyt równy, powiem ci.
No nie jest zbyt równo.
No powiem ci taki średnio gładki. Już rajtuskę byś mi zaciągnął, powiem ci. To, kochani, nie wygląda zbyt zdrowo.
Ja wam powiem, że szkoda życia i szkoda paznokci.
A tak.
Naprawdę.
Jakoś nie przekonał mnie ten gadżet, nie wiem jak ciebie. Ja zostanę przy pilniczku, ty zostajesz przy cążkach, a nasze dzieci zostają przy obcinaczce.
W cążkach?
I co tam u pana, panie Janku, jak tam życie leci? Słyszałam, że pan bardzo fajną żonę ma, że sobie w życiu dobrze radzi.
A, kochana. Długo opowiadać, do telewizji poszła. W jakimś programie występuje, gadżety testuje.
O, to ma pan szczęście, panie Janku.
No nie wiem, ciągle w domu jej nie ma, dziećmi się nie ma kto zająć. Wie pani, co robię, żeby z mamą się spotkały? Telewizor, proszę pani, włączam.
No i bardzo dobrze, telewizję trzeba oglądać.
No.